Dzień dobry! Dzisiaj w stałym składzie.
Dzień dobry.
Właściwie w najstarszym składzie. Chociaż nie jestem pewien, mamy tu jakiegoś szpiega ukrytej opcji. Tylko nowej. Jak już ustaliliśmy.
No, z krainy chińskich bajek. Szpieg z krainy, tak.
Chiński bajek. No i Maciej, który dzisiaj e, będzie się może odzywał, może nie, zobaczymy.
<laughs>
To zależy od tego, jak mu pójdzie, nie? <laughs> Więc najpierw chcieliśmy pogadać, a właściwie zrobić coś nowego. Coś niespodziewanego. Czyli znowu gadać o grach.
Tak jest.
Ach, te gry. I na dzisiaj przygotowaliśmy krótką, pozdrawiam Marcina, polecajkę, którą będzie, Pawle.
Transistor. Gra z dwa tysiące czternastego roku od studia Supergiant Games. Druga gra studia. Studio malut-, malutkie, wtedy jeszcze malutkie, teraz chyba już większe.
No i jest to coś innego, bo to jakby ja mam wrażenie, że nie mamy tu do czynienia z grą per se.
Nie, no ja... Może to wynika też z tego, że to studio bardzo, bardzo, bardzo specyficznie podchodzi do narracji, do tego, że faktycznie warstwa wizualna, warstwa dźwiękowa, warstwa narracyjna jest, no stoi na bardzo wysokim poziomie i wręcz można powiedzieć, że stanowi o jakości, o, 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 o głów-, no, główną siłę tych gier, nie?
Jaki to jest rodzaj gry? Jak ją można sklasyfikować?
Znaczy ona przez, przez na Wikipedii gdzieś tam widziałem, że to jest action R P G. Z tym, że no faktycznie to jest bardziej gra akcji, skupiona wokół bardzo charakterystycznej mechaniki i ta taka turowo akcyjna mechanika właśnie walki gdzieś wpływa mocno na, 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 na to, jak to wygląda. Z tym, że no elementy rozwoju postaci też są obecne. No w sumie nawet bardzo, bardzo dużo możliwości dają, więc jest to fajne. <laughs> Czyli można powiedzieć, że
Zacznijmy może od tego, że jest to y, taki rodzaj gry, która jest już raczej niespotykana. Mianowicie y, nie prowadzi ci za rączkę w ogóle.
Ale z drugiej strony jest trochę linio, jest liniowa, więc jakby, jakby pod kątem takiej, powiedzmy, movementu, czy poruszania się, czy iścia do przodu, jakby jest, no to nie jest prowadzenie za rączkę, ale po prostu idziesz do przodu, w, jakby w linii prostej, ale faktycznie jeśli chodzi o mechaniki, o fabułę, to no taka piaskownica, dostajesz po prostu bardzo, bardzo elastyczny system walki i system rozwoju postaci, z którym możesz zrobić dowolną rzecz i faktycznie tych podpowiedzi nie ma w zasadzie, co, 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 co możesz zrobić. I no dosłownie w, w zależności od tego, jak rozwiniesz postać, jak postanowisz połączyć umiejętności, to po prostu dostaniesz zupełnie inną grę i zupełnie inne mechani- mechanizmy jakby, nie? To jest super.
No tak, no bo y, mm, na ile właśnie, no bo teraz mnie zastanawia, bo zacznijmy może od mechaniki. Y,
Ja wiesz co, może ten.
masz dostęp do... Co? Co może ten?
Może bym zaczął od settingu, bo on jest bardzo charakterystyczny.
Mhm. Dobra, dobra.
Pierwszy, to jest taka gra, gra science fiction, można powiedzieć, umieszczona w takiej stylistyce retrofuturystycznej, z tym, że to nie jest takie typowe retrofuturystyczne estetyka, bo bardzo mocno nawiązuje do, do secesji, tak, do art deco, do wszystkich tych rzeczy wokół muchy. Jakby dzieje się w mieście przyszłości, które wygląda faktycznie jakby było zaprojektowane przez Alfonsa Muchę, nie? I namalowane. Gdzieś główna bohaterka jest, jest wokalistką, która no, no jest mocno popularna w tym mieście, ale ma miejsce jakiś wypadek. Zaczyna się w tym mieście szerzyć proces. I ten proces jest czymś na kształt wirusa komputerowego, który jednak infekuje rzeczywistość. Przekształca miasto, zabija mieszkańców, robi, robi no właśnie gdzieś tak bardzo ciekawy koncept, nie? Gdzieś taki mikrokoniec świata, gdzieś ta technologia, nie wiem czy nanotechnologia, teraz nie pamiętam dokładnie, przekształca właśnie to miasto. Miasto się nazywa Cloudbank. Też jest to miasto bohaterem w sumie, bo raz łazisz jego ulicami, raz po raz znajdujesz małe budki do głosowania, gdzie mieszkańcy głosują, jaka pogoda ma być w przyszłym tygodniu na przykład. I oddajesz głosy i masz informację, że będzie pochmurno, ale w miarę ciepło i sześćdziesiąt procent osób tak zagłosowało, nie? I to miasto jest zjadane przez ten proces. Widać, że faktycznie było mocno gdzieś rozbudowane technologicznie, ale ta technologia w jakiś sposób zaczęła trawić to miasto, no i, no i niszczyć je, nie?
No okej, to jest dość dobre opisanie settingu, bo jeszcze mamy tutaj zbrodnię. I jest to trochę quasi-kryminał w tej zabawie.
Tak.
Więc tu ta liniowość jakby jest spowodowana tymi drzwiami. A też masz zabawę typowo mechaniczną, bo masz możliwość wejścia do, hmm, nazwijmy to, hmm, schronienia, gdzie możesz wykonywać określone ee, testy, za które dostajesz muzykę.
Tak, taki właśnie ten. Taka jakby bezpieczna, a bezpieczny obszar, nie? Gdzie po prostu masz czas do, do trawienia jakby poza, poza fabułą. No tam jest, no to jest tak wyjaśnione, tam ta postać sobie odpoczywa i, i faktycznie można muzykę wyzwaniami odblokowywać. A muzykę napisał, jak każdą, jak do każdej z gier Supergiant Games, napisał Darren Korb, to jest taki, taki no, kompozytor, muzyk amerykański. No i ta muzyka jest świetna, nie? Po, poza tym, że faktycznie w większości to jest taka muzyka tła, taki soundtrack do, do, do gry akcji, no to w tej grze jest też kilka, nie wiem, z osiem, dziewięć piosenek, po prostu ballad, bardzo, bardzo fajnych, bardzo dobrych, zwłaszcza końcowa, Boże, to jest przepiękna rzecz, nie? Gram w to po dziesięciu latach od grania ostatniego i pamiętam te piosenki wszystkie, nie? Znaczy fakty, słuchałem ich w międzyczasie gdzieś, nie? Ale no, wchodzą, wchodzą.
No i jest to też wyzwanie mechaniczne, bo ten action pozwala na to, że masz aktywną pauzę, którą jakby wykorzystujesz w celu mm, dobrego ułożenia pewnych umiejętności, które też nie są do końca funkcjami.
Funkcji. Masz mhm.
Bo to też jest ciekawe, że tutaj jakby każda funkcja jest no właśnie czym? Duszą?
Zapisaną świadomością, przetworzoną przez ten proces. Coś takiego.
Bo więc jakby walczysz wirusem, z wirusem za pomocą wirusa.
I, i ważne jest to, że też jakby możesz dysponować czterema funkcjami głównymi. Ich tam jest więcej, tam kilkanaście chyba. Ale każdą z tych funkcji możesz modyfikować inną funkcją. A potem jak się rozwiniesz, to jeszcze drugą funkcją, czyli i każda z tych modyfikacji sprawia, że główna funkcja działa inaczej. I można to naprawdę ustawiać w tyle, w tyle um, gdzieś kombinacji, no, że no ta walka się nie wyczerpuje, nie? Możesz naprawdę tak przestawić te rzeczy, że nagle to wymusza na tobie totalnie inne granie, totalnie yy, inne zachowania, inną dynamikę gry, nie? Gdzieś inne taktyki. Yy, No i to naprawdę na takim bardzo, bardzo głębokim poziomie. No to, to jest fajne, bo nie wiem, jak gdzieś faktycznie, jak grałem kiedyś, bo chyba dwa albo trzy razy przechodziłem tę grę, teraz też, ale jeszcze nie, jeszcze do końca jej nie przeszedłem teraz. No to faktycznie są takie funkcje, których się używa, których używałem jakoś tak domyślnie i ten. I w pewnym momencie taki moment następował, że postanawiałem sobie zmienić te funkcje i jakby grać wbrew sobie, na nowo, na nowo, ustalając zasady gry po prostu i przyzwyczajać się do nich na nowo. No super, naprawdę to było wow, nie? Bardzo.
No i właśnie, tutaj właściwie nie ma do czynienia z grą, bo te funkcje i te elementy walki z procesem są właściwie częścią większej historii. I to jest dość ciekawe. Bo jakby masz wrażenie, że to jest taki bardziej rozbudowany, jak dla mnie, point and click. To nie jest nic złego.
Mhm.
Ale tam ta narracja jest osobną fabułą. Jakby ja mam tak, że jak gram w część gier, to y, bardzo rzadko która gra potrafi mnie tak wciągnąć imersyjnie, żebym gubił resztę rzeczywistości. A tutaj jakby nie dało się nie robić nic, nie? Poza graniem. Musisz siedzieć, nie możesz mieć odpalonego radia w tle, y, serialu, czegokolwiek, telefonu, bo to no, nie ma sensu. Tracisz zupełnie wątek i jakoś takie wczucie w tą fabułę. I to było dość ciekawe.
No w sumie ten poziom tych, tych wszystkich elementów właśnie graficznych, muzycznych, narracyjnych, no bo narrator też jest ważny, też właśnie to studio Supergiant Games zawsze i w ich grach jest narrator, który jest ważną częścią fabuły, jest jakby częścią świata. No i tutaj tą, tym narratorem jest miecz, który bohaterka wyciąga z brzucha jakiegoś, jakiegoś... Pierwsza scena gry to jest leży trup na ziemi z wbitym w brzuchu, z wbitym mieczem w brzuchu. Ona wyciąga ten miecz i miecz do niej, do niej mówi, że no z tego się już nie wykaraskamy, nie? Tak łatwo. I, i, ten, mie- i ten miecz jakby też ma osobowość. Właśnie, właśnie na, na przestrzeni gry yy, rozwijana jest ta relacja między bohaterką a, a mieczem. Bohaterka w ogóle, no śpiewaczka, która straciła głos, nie? Ona nic nie mówi, a gada do niej miecz. I yy, no fajnie.
Jak to w ogóle, jak to opowiadacie, ja sobie sprawdziłem zwiastuny, jak to w ogóle wygląda, bo kompletnie nie znam tej gry, ale mi się ona kojarzy i wizualnie, i taką zakręconą fabułą z japońskimi grami.
No,
To tak troszeczkę jest ten, ten, ten vibe. Aż takim nie jestem, no, nie jestem aż takim specjalistą, ale od tych, od tych gier, ale no tak mi się skojarzyło.
trochę tak. Trochę, no trochę ta, ta plastyka, ta oprawa wizualna.
Sobie ładnie poprawia.
Tak, bo, bo wcześniej mi się raz ten, raz. Yy, no, ta oprawa troszeczkę może przywodzić na myśl. Jeszcze wcześniejsza ich gra, yy, wcześniejsza gra to był Bastion. Bastion jeszcze bardziej przypomina yy, jakieś anime, nie?
Mhm.
Jakąś właśnie japońską.
Ja, ja lubię ten, ten, ten klimat.
Yy.
To, to nie był zarzut, ale tak, tak mi się skojarzyło.
No i ten, fajne jest też to, że ten klimat jest bardzo, no bardzo taki skondensowany, nie? Że naprawdę to wygląda. Yy, no, no w tym, w tym mieście wszędzie są plakaty jakieś właśnie z tych koncertów, stroje, w jakich są postaci. Wszystko to no, jest strasznie spójne i też jest częścią właśnie tej, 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 tej no, całej estetyki. No ta konsekwencja jest, myślę, no, no widać w ich, to w ich grach, w każdej kolejnej, nie? I, i, no i to jest, a najlepsze jest to, że oni naprawdę to są strasznie mądrzy ludzie, myślę, bo to jest małe studio, więc oni wiedzieli, że nie będą w stanie zrobić gry, która jakby no, podbije świat, nie?
Mm.
W takim sensie, no mają ograniczone możliwości, mają trochę związane ręce. Więc zamiast po prostu skupiać się na robieniu nie wiadomo jak gigantycznych projektów, zaczęli robić projekty, które są, to są małe, to jest na, na osiem dziesięć godzin gra. Ale ona ma doskonale zrealizowane właśnie elementy muzyki, narracji, estetyki i to wszystko, i dzięki temu przejdziesz ją, ona może mechanicznie jest, może nie średniakiem, ale jest dobra po prostu, nie? Ale świat nie pamięta dobrych gier. Ale będziesz przez, przez kolejne lata będziesz pamiętał te piosenki, które tam były, te narracje, tę estetykę. I z tym trafili w dziesiątkę, z pierwszą grą, z drugą grą, aż do dzisiaj, nie? To jest bardzo dobrze.
To ja mam podobnie z, z Little Nightmares. Jedynkę i dwójkę grałem, trójkę jeszcze nie, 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 nie ogrywałem. Chyba nie, nie wiem, czy w ogóle wyszła, ale to też i, i ta muzyka, i to wszystko gdzieś siedzi. Chociaż to jest odzwierciedlenie koszmarów sennych, więc może dlatego tak to się dobrze pamięta.
Ja się boję.
No, straszna jest. Straszna jest. Czyli co, polecamy?
Bo, bo, bo ty, Klaudiusz, teraz przeszedłeś to, tak? Skończyłeś już.
Tak, skończyłem. Skończyłem to.
Jak, jak, jak tam emocjonalnie te... Znaczy nie zdradzając zakończenia, ale...
Ja... Um, jakby to powiedzieć? Ja lubię się po prostu nurzać w jakimś takim depresyjnym klimacie.
braku nadziei i rozwaleniu emocjonalnego. Ja po prostu to jest mój mały taki king. Ja po prostu nie mogę mieć dobrze, nie? Bo nie może być szczęśliwie. Muszą być ogromne problemy i będę grał jeszcze raz, na pewno.
<laughs> No tak, zwłaszcza, że faktycznie możliwość zabawy, możliwość modyfikowania, jak już wiesz, jak to działa, no to już, to już startuje, no bo to jest złożony system, ale jak już go ogarniasz, to wchodzisz z drzwiami, nie?
Tak, to było trudne na początku.
W, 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 drugą, w drugie przejście.
Tak, jest, jest, jest bajer.
I się już bawisz po prostu nowymi mechani- znaczy nowymi mechanikami, tymi samymi, tylko że sam sobie robisz nowe reguły, nie?
No tak.
To jest, no faktycznie, to mi się kojarzy tak jakby, yy, jakby to napisać, jakby to opisać. Yy, grasz w szachy
Hm.
i nudzi ci się to po jakimś czasie, więc ustalasz, że figury ruszają się inaczej i na przykład i szachownica też wygląda inaczej i, i takich zmian, podmian możesz zrobić. No wiadomo, szachy by nie działały wtedy. <laughs> Ale to działa, bo faktycznie to przemyśleli i zrobili to bardzo dobrze. No.
Niedawno ze znajomymi robiliśmy sobie turniej szachowy, chyba do drugiej w nocy graliśmy. Ogólnie po drugiej, drugiej, drugiej grze już mało co kontaktowałem, bo już byłem, byłem tak wyeksploatowany, ale fajnie było.
Szachy! No, to, to są takie szachy, gdzie wywracasz szachownicę na końcu, krzyczysz Makao i wygrywasz, nie? <laughs>
No dobra, to co? Polecamy.
Polecamy, no kurczę. Ja, ja, ja przechodzę też teraz. Na nowo jestem w połowie chyba.
Grajcie w Transistor.
Chociaż nie, po pierwszym bossie jestem, tym dużym pierwszym bossie. Więc nie połowa, taka jedna czwarta. Bo chyba czworo ich było, nie?
Tak, tak.
Tak, tak.
Kamera.
No,
When you speak, I hear silence. Every word a defiance. I can hear, oh, I can hear. Think I'll go where it suits me. Moving out to the country with everyone, oh, everyone. Before we all become one. Run, we all become.